W piątek, 27 marca zmarł Grzegorz Czepułkowski. Zajmował się aktorstwem, dziennikarstwem i prowadził bloga modowego. Widzowie mogą go kojarzyć z serialu Barwy Szczęścia. Odszedł do Pana nasz ukochany ojciec, syn, przyjaciel, poinformowała rodzina za pomocą mediów społecznościowych. Koledzy przygotowali wzruszający film wspominający aktora. O śmierci aktora poinformowała pogrążona w żałobie rodzina. Grześ. Nie rozumiemy, nie chcemy. Brak słów, żal tych niewypowiedzianych. Ty wiesz. Część ciebie została, bądź przy nich blisko. Z wielkim smutkiem informujemy, że w dniu 27.03.2020 odszedł do Pana nasz ukochany ojciec, syn, przyjaciel. Pogrążeni w żalu, dzieci, rodzina i bliscy, to ostatni wpis na profilu facebookowym Grzegorza Czepułkowskiego. Opublikowali go najbliżsi. Wszystkim ciężko uwierzyć, że aktor i dziennikarz odszedł w tak młodym wieku. Nie rozumiem, jak to Grześ zmarł? Jak to się stało? Wyrazy współczucia i kondolencje, choć nadal nie mogę uwierzyć, nie wierzę. Co się stało, że tak nagle? Grzesiu, przecież przedwczoraj rozmawialiśmy, miałeś tyle planów, trudno się pogodzić z ta smutna wiadomością. Wspaniały, dobry człowiek, na zawsze zostaniesz w naszych sercach. Spoczywaj w pokoju, jak to? To tylko niektóre z ponad 300 komentarzy pod wpisem o śmierci Czepułkowskiego. Swoje kondolencje wyrazili m.in. Paulina Krupińska i Jarosław Szabo. Grzegorz Czepułkowski był także redaktorem portalu Real News. Od lat przeprowadzał wywiady z największymi gwiazdami. Z żalem dzielimy się informacją, że w piątkowy wieczór, 27 marca zmarł nasz redaktor i współwłaściciel marki realnews.pl Grzegorz Czepułkowski, napisali koledzy i koleżanki pod specjalnym filmem zrobionym ku pamięci. Grzegorz Czepułkowski prowadził także bloga modowego, na którym pisał o sobie następująco. Jestem zwykłym facetem, który lubi niezwykłe, niebanalne, nieoczywiste rzeczy i miejsca. Kocham podróżować, poznawać nowe miejsca, ludzi, ich kulturę i zwyczaje, od zawsze interesuję się historią. Lubię dobre kino, dobrą muzykę przy szklance dobrej whisky, możemy przeczytać na memature.pl. Prywatnie spełniał się jako ojciec.